Jesteśmy po premierowym zwycięstwie drużyny Drink Teamu w tym sezonie. Jest ze mną Wiktor Kowalski. Wiktor, z twojej perspektywy, jak wyglądało to spotkanie? Bo ja się spodziewałem, że będzie mało bramek, mało sytuacji, że ta defensywa będzie dzisiaj ważna i to się wszystko sprawdziło. Tak fajnie graliście zespołowo, kompaktowo, no i jest to zwycięstwo. Jak to w ogóle widziałeś ze swojej perspektywy?
Y, Mi się wydaje, że pierwszy raz zaczęliśmy dobrze piłką grać, bo tak naprawdę te wcześniejsze mecze nasze to wyglądały no jak padaka, można powiedzieć. A no dzisiaj naprawdę chłopaki dobrze, dobrą grę zrobili. Kokosz na przykład, Mateusz Wojda, co naprawdę bardzo dobry obrońca. No i przede wszystkim nasz bramkarz, który naprawdę dużo sytuacji dzisiaj wybronił.
O, to prawda, to prawda. Właśnie ta defensywa była dzisiaj e, kluczowa. A powiedz mi, bo no jest tutaj trochę tak, jest trochę zawodników doświadczonych, jest troszeczkę trochę młodszych jak ty, jak Mateusz Tochwin e, i tak byśmy jeszcze mogli kilku graczy wymienić. Dobrze się czujesz w tej drużynie? Czy czujesz, że jeszcze potrzeba troszeczkę spotkań, żebyście po prostu ten poziom zgrania wnieśli na troszeczkę e, wyższy właśnie poziom?
Wydaje mi się, że jak najbardziej powinniśmy jak najczęściej grać. My niestety gramy tylko w piątki, no bo praca nikomu nie pozwala, żebyśmy grali na przykład we wtorki czy coś.
Mhm.
No ale no jest jak jest, no i mam nadzieję, że jakoś się uda i będziemy po prostu grali częściej.
A jak tobie odpowiada ta rola, że jednak grasz stosunkowo niewiele, prawda? Bo to jest pewnie raczej kilka, może kilkanaście minut e, na połowę. Czy ty czujesz się na siłach, żeby jakby wziąć więcej odpowiedzialności na siebie, grać dłużej?
Yy, przede wszystkim to na pewno muszę schudnąć, <laughs> żeby móc więcej biegać. Ale wydaje mi się, że potrafiłbym zagrać dłużej, tylko po prostu też mamy trochę zmian, więc yy, nie chcę też całego meczu grać, na przykład, nie wiem, stać i nic nie robić, nie wracać się, bo to też jest bez sensu. Niech chłopaki sobie pograją i pokażą, co potrafią.
A gdybyś taki miał swój największy atut e, nam tutaj przedstawić. No my jak ciebie tak obserwujemy, to fajna technika i też takie fajne, soczyste uderzenie z dystansu. Potwierdzasz to?
Yy, tak, strasznie, strasznie dużo kiedyś ćwiczyłem yy, uderzeń z dystansu. Przychodziłem na przykład po szkole na boisko, uderzałem na bramkę sam na sam z bramkarzem czy coś, to wszystko, wszystko jest do wyuczenia też. No podwórku dużo grałem, więc tak naprawdę wszystko jest jeszcze do zmienienia, do polepszenia technikę i oczywiście skuteczność strzałów.
Jasne, jasne. Słuchaj, wygraliście. No można powiedzieć, że pewne rzeczy po prostu już za wami, ten kamień z serca spadł. Teraz chyba może być już tylko lepiej.
No tak, ja mam nadzieję, że chłopaki po tym meczu, tak jak i ja, odblokujemy się i naprawdę każdy, no każdy kolejny mecz teraz i na następny sezon mam nadzieję, że każda będzie wygrana po prostu.
No to bardzo ci, Wiktor, dziękuję. I co? Widzimy się na następnej kolejce.
Tak, jasne. Dziękuję bardzo.
Dzięki.